Tym razem taki temat społeczny jest modą naszych czasów, bo jest internet, jest łatwość komunikacji, przynajmniej takiej łatwość komunikacji umysłowej, tak, łatwość komunikacji, przesyłania informacji i tak dalej. To coraz częstszym zjawiskiem są związki na odległość. I związki na odległość mają to do siebie, że są one dobre dla ludzi, którzy nie są, którzy są nonkonformistami, to znaczy tak jak ja, więc ja dwa, dwa takie, dwa takie zabrnąłem w życiu moim, oprócz normalnych związków, gdzie kobieta znajdowała się w tym samym mieście co ja zazwyczaj. Także, <laughs> także tak to wygląda, czyli um, jest coś takiego, że ludzie, którzy są nonkonformistami, jeżeli chodzi o wymagania odnośnie innej osoby, to znaczy na przykład ja taką osobą jestem, to znaczy mam, um, mnie większość ludzi nudzi, po prostu mówiąc szczerze. Może to dlatego, że jestem przeintelektualizowanym profesorkiem, może to ze mną jest coś nie tak, ale efekt jest taki, jaki jest. Także to nic, to, że ja sobie to zracjonalizuję i stwierdzę, że to moja wina, to to i tak nic nie zmienia. Zwróćcie uwagę, że wyjaśnienie nie oznacza rozwiązanie problemu. Więc um, dla takich ludzi jak ja, a także jednego kolegę, którego nie wymienię oczywiście z nazwiska ani imienia nawet, ale opowiem o nim trochę, to tacy ludzie, że tak powiem, dig właśnie international relations via internet, no bo relationship via internet, bo dlatego, że wtedy nie trzeba iść na kompromis. Można znaleźć rzeczywiście osobę, która dzieli z tobą na przykład osiemdziesiąt procent pasji, jakie masz, tak? Nie musisz się dostosowywać, nie musisz się zastanawiać, to kupujemy, nie wiem, kota, bo ty lubisz koty, a ona chce psa i, i tak dalej, bo wszystko sobie możesz dobrać tak, jak wiadomo, prawda? Ale zazwyczaj, żeby taką osobę znaleźć, to trzeba wyjść dalej. A dzisiaj przez to ułatwienie technologiczne jest to tak samo łatwe, a nawet łatwiejsze niż nawiązanie znajomości w twoim mieście. No więc wielu, wielu ludzi w takich związkach jest, w takich związkach, które się albo ziściły, to znaczy częściowo, że się doszło do jakiegoś spotkania, albo nie ziściły. Ja miałem i taki, i taki związek, że rzeczywiście tą osobę nigdy jej nie spotkałem i się związek rozleciał, bo się pokłóciliśmy przez internet, bo wszystko było przez internet, albo ym, Albo jest tak, że były spotkania, ale ponieważ to jest, no to, to, to rzeczywiście też doszło do rozstania, ale na innych zasadach, na takich zasadach, że, że wtedy ten związek jest głównie przez internet, ale nie tylko. No i to więc teraz zaletą główną tego związku jest właśnie jego nonkonformi, jego nonkonformizm, to znaczy można dobrać dokładnie taką osobę, jaką się chce. Dodatkowo jeszcze dochodzą te takie nasze polskie piekiełko, tak? Jest coś w tym, co mówią różne memy, tak, że polskie kobiety są nieprzewidywalne, w tym sensie, że nie zachowują się ani jak kobiety Zachodu, ani jak kobiety Wschodu. Więc czasami rzeczywiście łączą w sobie wady kobiet Zachodu i kobiet Wschodu. To nawet mówiono, jakie to są konkretnie wady. Ja po raz pierwszy o tym usłyszałem u Szarpangiego i nie do końca się zgadzam z tą listą, ale coś w tym jest tak generalnie rzecz biorąc. To znaczy, już o tym mówiłem kiedyś, to chodzi o to, że kobiety Zachodu są często mają nadwagę, bo jedzą co chcą, nic im tam nikt nie powie, używają słów takich odważnych, że tak powiem. No ale z drugiej strony są postfeministkami, mają już w dupie tą całą walkę o równość płci, chcą się dobrze bawić, są szczere, tak, przygadają ci czasem tak, że ci w pięty pójdzie, ale wiesz, o co chodzi i tak dalej. Są szczere i takie kumpelskie i to są kobiety Zachodu. Kobiety Wschodu są przedfeministyczne, można powiedzieć, i one, szarpanki tego tak nie postrzegał, ja to tak postrzegam, że może, że tutaj może, i da, może być to, że rzeczywiście ten, my jesteśmy społeczeństwem, które się staje w pełni zachodnie po tym okresie tego zamrożenia komunistycznego. No i w związku z tym, zresztą niedawno usłyszałem ciekawą tezę, że Gierek nabrał tych długów na Zachodzie nie dlatego, że był głupi, tylko dlatego, że był mądry. Chodziło o to, że Związek Radziecki nas nie połknął, bo my musiał te długi wobec Zachodu spłacać. Ciekawe, prawda? No ale dobra, w każdym razie mieliśmy to zamrożenie komunistyczne i się zaczęliśmy przepoczwarzać w społeczeństwo zachodnie, więc wszedł ten feminizm, on jest ciągle trochę nowy, tak? Te wszystkie, te wszystkie kobiety, które sobie tam malują te różne zygzaki i tak dalej, to tak żyją tym aktywizmem społecznym. To jest wszystko nowe, więc się tym jeszcze zachłystują i tak dalej. No i podczas gdy przeciętna Paryżanka jest taka, że klnie jak szewc, pali papierochy, weganką była, ale już jej przeszło, feministką była i trochę jej nie przeszło, trochę przeszło. Tak wygląda Paryżanka. Natomiast Polka jest, ma to ciągle na świeżo, prawda? Natomiast Rosjanka albo Ukrainka to jest przedfeministyczna i ona jest jeszcze taka ciepła, kobieca, tylko problem z nimi to jest taki, że one nie powiedzą, O co im chodzi? Musisz się wszystkiego sam domyślić, tak? Tak jak taka średniowieczna dama, że rycerzu zgaduj mą wolę, ale za to są właśnie delikatne kobiece i takie, takie tego typu, nie? I no więc kobiety polskie, że tak powiem, wady, wady obu tych światów łączą czasami i można się nieźle nacieć, to jest prawda. Zresztą wystarczy wejść na randkowe też, że zobaczyć, że rzeczywiście są kompletnie... Generalnie to jest takie zdjęcie, jestem piękna, przyślij pieniądze, tak? I tutaj masz napisane, masz na pokazane, co, co chce, żebyśmy robili, tak? Czyli góry, najczęściej są góry, co te baby po tych górach tyle łażą? Może ktoś z was to rozumie, o co chodzi z tym łażeniem po górach? Bo wiecie, ja mam taką teorię, ona jest bardzo nieładna, ale ja myślę, że chodzi o wytrzęsienie, wytrzęsienie się. Tak jak mężczyźni, jak nie mają seksu, to wytrzęsają się w sporcie, takim bieganie, jakieś tam siłownie czy coś, to tutaj chodzi o wytrzęsienie się na, na właśnie jazda rowerem, konna czy łażenie po górach. Tak, tak mi się wydaje, że to o to chodzi, bo innego wytłumaczenia za bardzo nie znajduję. To jest tak troszkę jak ludzie, którzy lubią sport, ci mówią uprawiaj sport, tak jak my, bo sport jest zdrowy, a sami to robią dlatego, że lubią, a nie dlatego, że sport jest zdrowy. Hipokryci, wiadomo. Także tak to wygląda, więc, więc rzeczywiście jest to troszkę takie trudno. No i wtedy jest dodatkowy bonus właśnie, że, że się spotyka to, to, tą osobę ciekawszą z innego kręgu kulturowego, już przez same odmienności i uczenie się tych odmienności związek jest już ciekawy i, odmi- i zawsze można wszystko zwalić na różnice kulturowe, więc jest mniej kłótni. No ale z drugiej strony jest internet, jest ten skrót myślowy przez internet, jest to, że może do kłótni dojść łatwiej, bo nie widzimy motywacji słów, które się pojawiają na ekranie. Owszem, są wideorozmowy, ale to też nie jest do końca to, co, co zwykła rozmowa, tak, gdzie się wszystko widzi i jak to, jak to wygląda, także to do tego jeszcze mogą dojść różnice kulturowe takie naprawdę poważne. Na przykład właśnie mój znajomy, o którym wspomniałem na początku, miał jechać do Brazylii, do swojej ukochanej, przez internetowej ukochanej, ale się okazało, że, że ona ma innych chłopców i nie widziała nawet, o co mu chodzi i dlaczego to jest problem. I on, on potem mówił, kurczę, ona mi się naprawdę podobała, a w sumie mógłbym nie być takim świętym katolem polskim, tylko zaakceptować, że nie tylko ja będę ją. <clears throat> No, nie wiem, może i mógłby, nie wiem. W każdym razie ja jestem zbyt zaborczy na to, więc ja bym nie mógł, ale, ale pewnie niektórzy by mogli. Także tak to wygląda. No i jest ten problem, że jest duże obciążenie psychiczne, prawda, bo jest ta tęsknota i tak dalej, także generalnie summa summarum odradzam. Chociaż z ciężkim serduchem, bo rzeczywiście kobiety polskie są nudne. Od razu mówię, dosyć nudne na tle innych kobiet, niestety. Także jak się ktoś nie zgadza, to, to niech powie dlaczego, bo to, że się nie zgadzam, to ja będę... Jak ktoś powie, że się nie zgadzam, to będę kasował, a jak powie, dlaczego się nie zgadza i jakiś dowód poda, to coś tam. No ale wygląda na to, że jestem jednak skazany na kobiety polskie, bo jednak te związki na odległość to są dla ludzi bogatych, którzy zawsze mogą wsiąść do samolotu i tak to wygląda. Ale to jest tylko moje, moje doświadczenie jednostkowe i doświadczenie jednostkowe innych osób. Teraz jest w Polsce modne, są łowczynie alimentów, także to też trzeba uważać oczywiście, ale to już są inne trochę kwestie. Znaczy nie tylko w Polsce jest to modne, niestety. Ale tu wszystko chodzi o prawodawstwo, a ono jest takie u nas bardzo antymęskie.